Stadion. Wita Państwa Dariusz Szpakowski. Wraz ze mną jest tutaj Włodzimierz Szaranowicz.
Na tym stadionie rozegrano trzy spotkania jakże pamiętnych dla nas Mistrzostw Świata w Niemczech w siedemdziesiątym czwartym roku.
Sędzia pozwala kontynuować akcję.
Przywilej korzyści, bardzo słusznie.
A teraz przy piłce Schweinsteiger. Mueller. Czytelne podanie, zbyt czytelne, przynajmniej dla niego. Atak Polski. Po tym zagraniu bramkarz wznowi grę. Klich. A teraz Schweinsteiger. Widzi wszystko, ma znakomite wyczucie. Spójrzmy, bo to playmaker najwyższej światowej klasy. Klich. Reus. On nie przepuszcza żadnej okazji do strzelenia bramki. Czy uda mu się utrzymać przy piłce? Olkowski. Jodłowiec. Łukasz Piszczek. Waldemar Sobota. O to chodziło!
Nerwowo, ale przynajmniej skutecznie.
Strata piłki. Sami Khedira. Erik Durm. Blisko pole karne, może strzelać. Czy to wykorzysta? Zaryzykował tym wejściem, ale udało się.
Gwizdy kwitują to zagranie do bramkarza. Klich. Jakub Błaszczykowski. Znakomicie ze skrzydła. Sobota. Ależ wspaniała bramka. To jest cały on. Świetny gol strzelony głową.
Nigdy nie stanowiło to dla niego problemu. Warto zobaczyć, jak kapitalnie skoczył i uderzył piłkę głową. Bramkarz nie miał najmniejszych szans na reakcję.
Reus. Zobacz, Włodek, z jaką łatwością uwolnił się spod opieki.
Szybki, nikt go nie upilnuje.
Robert Lewandowski. Sobota. Czy to wykorzysta? No, będzie gol? Znakomicie, brawo! Popatrzmy, rzut rożny dla Polaków. No, spanikowany był przy tej interwencji. No, partner idzie mu w sukurs. Dobra okazja! Czy to wykorzysta? Sobota. Bastian Schweinsteiger teraz. Schweinsteiger. No, zastanawia się, czy nie strzelać. Sami Khedira. Grosskreutz. Czy to wykorzysta? Bramkarz pewnie, chociaż strzał był bardzo mocny. Oddaje strzał. Fenomenalna postawa. Po raz kolejny powstrzymuje rywala. Wyłapuje piłkę. Sami Khedira. Jerome Boateng. Boateng. Błaszczykowski. Durm. Jerome Boateng. Erik Durm. A teraz Schweinsteiger. Jest szansa! Przy piłce Schweinsteiger.
To musi być gol! Uderzenie. Pięknie, pięknie, pięknie gol dla Polski. No, jestem wzruszony. No, uderzył bez przyjęcia z pierwszej piłki.
I od razu bramka, znakomite podanie. Grzechem byłoby tego nie wykorzystać.
Marco Reus. Mueller. Reus. Czy to wykorzysta? Strzela! No i broni ten strzał.
Świetna interwencja.
No przejął, ale nie opanował piłki. Koniec pierwszej części spotkania jest dwa zero.
Liebe Fußballfreunde, bitte beachten Sie, dass Sie nach unser Servicepersonal unseren zahlreichen Gastrobereich im ganzen Stadion mit kleinen Speisen und Getränken erwarten.
Pierwsza połowa należała do naszych orłów. Miejmy nadzieję, że drugie czterdzieści pięć minut też będzie należało do Polaków, że wygramy w tym spotkaniu. Rozpoczęli drugą połowę. Schweinsteiger. Czy utrzyma się przy piłce? Czy to wykorzysta? Uderzenie w stronę bramki. Müller. Marco Reus i Schweinsteiger. Grosskreutz. Khedira. Sami Khedira. Klich. Błaszczykowski. Durm. Piłka w rękach bramkarza. Marco Reus. No, gdyby sekundę później ruszył do tej piłki, atak spalony. Trener dokonał zmiany, liczy, że nowy zawodnik rozrusza grę kolegów. No, nie mają innego wyjścia, przegrywają w drugiej połowie. Ładnie teraz przeskoczył nad wykonującym wślizg rywalem. No, potężna bomba z woleja. Obronił, ale jest szansa na dobitkę.
Szkoda, mógł przejąć, niewiele brakowało. Reus. Marco Reus. Zablokował dośrodkowanie. Czy to wykorzysta? No, strzela! Gol! Bramka dla Niemców. No, no, przyszła kryska na Matyska.
Oto jakieś skojarzenie bramkarskie, ale teraz rzeczywiście no, przyszło mu puścić gola.
Torschütze für Deutschland. vierundsechzigste Minute mit der Nummer sieben.
Pięknie, piętą, dokładnie do kolegi. Nie złapał tej piłki. Marco Reus.
Liebe Fans in den Fanblöcken, das Pfeifen mit Trillerpfeifen irritiert Spieler und Schiedsrichter und stört das laufende Spiel.
Przejęcie w obronie i koniec ataku. Sobota.
Bitte unterlassen Sie das Pfeifen mit Trillerpfeifen. Vielen Dank.
Hummels. Özil. Słusznie sędzia odgwizdał spalonego. Obie drużyny wprowadzają rezerwowych. Özil. Atak drużyny niemieckiej. Piłkarz nadal leży na murawie, to mi wygląda na naciągnięty mięsień. Czy to wykorzysta? Zdecydował się na strzał. Ach, zmarnował taką sytuację, jest podłamany. Özil. Grosicki.
Maciej Rybus. Strata w środkowej strefie boiska. Thiago Rangel. Mueller. No zupełnie nie widać po nim zmęczenia.
Żelazne płuca! Ileż on ma energii!
Dobrze dograł. Piłka poza boiskiem. Wyglądało na to, że będzie rzut rożny, ale jest out. No zaskakująca zmiana. Przegrywający zespół wprowadza na boisko dodatkowego obrońcę.
Ciekawe, może trener boi się po prostu blamażu.
Robert Lewandowski. Dobre przejęcie, brawo. Do kogo zagrywał? Out dla rywali. Gdyby posiadanie piłki miało rozstrzygać o wyniku, byłby remis.
Tak, i widzimy teraz statystyki. Ciężko wskazać lepszego.
Kroos. Marco Reus. Co wymyśli, żeby nie stracić piłki? Robert Lewandowski. Przerwana akcja, spalony. Durm. Ładnie przejął piłkę, ale nie opanował. Kamil Grosicki. Maciej Rybus. Czy to wykorzysta? Szansa! Broni! Piłka wychodzi w pole. No i widać, otrzymuje wsparcie od partnerów. Może to być ostatnia akcja w tym meczu. Mają jeszcze szansę, by doprowadzić do remisu. Czy to wykorzysta? Ma trochę wolnego miejsca do oddania strzału. Podniesiona chorągiewka, spalony. Wszołek. Glik. Hummels. Kroos. Niewiele zabrakło do remisu. Mecz kończy się wynikiem dwa do jednego. Ciekawe spotkanie. Wygrała drużyna, która rzadziej posiadała piłkę.
Jak widać, nie chodzi tylko o posiadanie piłki, a o to, co z nią zrobić.